Witajcie, ja jestem Loki i dzisiaj ze mną jest BuBeR,
Empty.
Panisz Patryś, papą Alfonso.
Patryś. <laughs> Dobra, przestań. Przestań, przestań nas kompromitować.
<laughs>
Let's pool our efforts.
I zagramy dzisiaj w co?
Ja
Zaskocz ludzi wszystkich.
W League of Legends.
Tak, pozdrawiamy naszego przyjaciela Kapkę, tak w ogóle.
On wie, o co chodzi, wy nie musicie.
Tak, o co chodzi. Tak. Bardzo w ogóle nauczył nas, jak grać w tą szanowną grę.
Jak grać w Lola, tak.
Tak. I mieć jedno zwycięstwo na jeden level.
<laughs> Ale...
Oczywiście to jest... <clears throat> Wiadomo, mówimy tutaj i chwalimy naszego przyjaciela.
Ja idę im pomóc.
Aha, bo sobie kogoś bijecie.
No, ty se tam stój na linii.
Ja sobie będę stał. Ja sobie nie stoję, tylko ja sobie latam.
To se lataj na linii. A ty masz to fajne tą postacią,
To sobie będę... Co mam? A właśnie, jak ona tańczy? Jak tańczy, to siadam na ziemi, ale jaja.
ale ty przelatujesz nad minionkami. Nie musisz ich oblatywać dookoła. Chyba, o ile dobrze pamiętam.
Sprawdzę. Nie, nie tak to nie działa. Nie działa to tak, niestety. Okłamałeś mnie. Jak mogłeś to zrobić? Jak mogłeś mnie okłamać?
O, to chyba Morgana tak robi.
Please, let it all out.
On kazał mi się uciszyć, widzicie to?
Chyba słyszycie, oni mnie nie widzą.
Nie, aha, bo jesteś w krzaczku cieciu i myślisz, że jesteś taki fajny.
The clock.
Ale ta kula szybko leci, nie?
Nie.
Frajer. <laughs> Ogólnie to w ogóle <clears throat> nagrywamy taką pseudoserię z Lola, żeby wam pokazać, jak gramy. To jest jedyny powód.
Tak.
Tak.
Chcemy się pochwalić, jak nie umiemy grać.
Dokładnie. I chcę was nauczyć, jak nie umieć. Bo w końcu umieć każdy potrafi, ale nie umieć to już jest problem, także.
Ale tak, tak. Czemu nie mogę użyć Q? O, nareszcie.
W ogóle nie cieszę się, że mamy te dwie panie szanowne na linii.
Kapka, kurde, do mnie pisze na Skype'ie.
A vital
Czy jestem w Nowym Targu.
Napisz mu, że jesteś w Los Angeles i z Patysiem i że właśnie śpimy i się relaksujemy, a że on nam kurwa przeszkadza.
<laughs> I żeby nie przeszkadzał.
<laughs>
Ty, patrz co się dzieje.
Powiedz, że ten nasz romantyczny klimat psuje. Co robi E?
Tylko wiesz, że on widzi, że gram w Lola.
Nieważne.
A, okej. Ogarnij.
Nie, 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 nie.
Trochę lipa. It's time to escape, ale zatrzymam tak bardzo.
Ty, mi się coś chyba popsuło. Chyba, że ta postać tak ma? Nie wiem. Możliwe.
Myślę, że warto było o tym przeczytać.
Nie! Popsuł mi się pasek życia.
W sensie?
<laughs> Nie widzę, <laughs> ile mam życia, tylko widzę czarne.
Ale fajnie.
<laughs> No super.
<laughs> Urozmaicenie naszego odcinka, no nie?
No. Na pewno to ułatwi mi grę.
No oczywiście. Patrz na ten pasek życia, co masz nad postacią.
A no też prawda, tak też można.
Ewentualnie otwórz swoje... Najedź na ten pas... Nie, nie. <laughs> Nie wiem, jak możesz inaczej to sprawić. W sumie nie interesuje mnie to za specjalnie nawet. <laughs> Nie oszukując się. No. Jestem tak biedny, że nie stać mnie na buty. <laughs> Bez obrazu dla tych, co <laughs> nie mają na buty, ale mają na skórki w lolu. Bo wy nie jesteście tak fajni jak ja, bo mi ludzie skórki wysyłają.
On jest ogólnie fejmem, na niego się kreują.
Dokładnie. Wiecie, emo boy, pedał boy i tak dalej, rurki, grzywki i eyelinery i tak dalej.
I wszystkie jego.
Wszystkie moje. Oczywiście chuje.
<laughs>
<laughs> Właśnie pewnie jakiś pedał będzie to oglądał i z zero dystansu do siebie.
Zaraz. Co ty robisz, geniuszu?
Aha, nie w tym miejscu postawiłem.
O, ty jesteś jajkiem.
Chroń moje jajo! Chroń moje jajo!
Staram się!
<laughs> Widzisz chwila nieuwagi, widzisz co zrobiłeś? <laughs>
<laughs> Stukłem jajko. Ha!
No właśnie, stukłeś jajko.
A ja go nie chciałem stukać.
Chcesz je pukać. Synu. Wam wszystkim tylko jedno chodzi.
Odezwał się.
Przepraszam, Karol, ale ja w porównaniu do ciebie mam dziewczynę.
<laughs> Teraz się będzie chwalił przed ludźmi.
A ty wolisz kucyki, no nie jest mój problem. <laughs>
<laughs> A mój?
No raczej.
A nie, ja w tym nie widzę problemu.
To prawie jak kozojebca, tak trochę.
Nie!
<laughs> Nie żeby coś.
A, przeżyłem. Jak co?
Wypierdam od mojego chłopaka.
Prawie jak co?
<laughs> Jak kozojebca.
<laughs> Nie! O, napiszę teraz kapce.
Co ty masz nagrywać, a nie pisać?
Okej, dobra, nie będę się wydzierał. Zaraz skończę, przegram mecz.
Z kim ty rozmawiasz?
A nieważne.
Au! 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 Au!
Przestań.
Nie lubisz tego? W łóżku mówisz coś innego.
Nie przypominam sobie.
A, on tak tylko przed kamerą.
Taki wstydliwy.
<laughs> Po prostu wstydzi się. Wiecie, już dwa razy mu tęczę, czy nawet więcej spali i ciężkie przeżycia ma chłopak. W ogóle mamy wspólne zdjęcia przy tą tęczą, a ciągle ją palą, to jest w ogóle straszne.
Przestań, mieliśmy się szerzyć prawilną propagandę, a ty co?
No to jest smutne po prostu, smutne. Z pieniędzy podatników, kurwa. <laughs>
Ty jeszcze nie płacisz, to co się martwisz?
Ale będę.
Myślisz, że jak ty zaczniesz płacić, to nie znudzi mi się jeszcze odbudowywanie tęczy?
Nie, jak będę, ja płacę, to i palił, kurwa, będę. <laughs>
<laughs> Bo mogę.
Bo mogę.
W końcu moja tęcza.
Ten metr sześcienny jest, kurwa, za moje pieniądze.
<laughs> Mogę tego palić.
<laughs> Mogę sobie zapalić, sobie jointa mogę nawet sobie zrobić.
O, mam ultę. Zapomniałem o tym. Się cofasz już?
Zgadnij dlaczego.
Mana.
Nienawidzę cię. <laughs>
O?
Tak jakoś. Wiesz, dla zabawy.
No, fajnie. Zawsze chciałem.
Wiem. Ten zaszczyt, no nie? Że darzę do ciebie jakiekolwiek uczucie.
No.
Poza seksem jako przyjaciela. Że jednak coś do ciebie czuję. Nienawiść.
Ale zawsze coś.
Zawsze coś, dokładnie.
Inni
What you do if I told you I hate you?
nie mają takiego zaszczytu.
I hate everything about you. Hihi. Leć! Ulta! Jest ulta. Prawilna ulta. Będę zastrzelał kawałkami JP.
Ciekawe, ile mu Nitro płaci za reklamę. I sam.
Dużo. <laughs>
Mówisz? Dobra, cofaj, cofaj, cofaj. Nie ma sensu.
Nie za bardzo zdążyłem, nie cofam. Chroni moje jajko!
Chronię. Aż ultę na nie zużyłem.
<laughs>
Nie ma za co.
Ale wiesz, zabiliśmy go. Tylko jednego, nie?
No. Ale
Ale szkoda, że to drugi.
a, mało brakowało.
No, właśnie dlatego tam skoczyłem, żeby go zasitować, no ale... W sumie użyłem ulty, ale nie użyłem.
Ale zaś...
Albo użyłem i użyłem. Aha, bo moja ulta ładuje się 5 sekund. Okay.
<laughs> Serio? Jaką ty masz ultę? Bo nie pamiętam, jaką ta postać ma ultę.
Przywołuję taki deszcz lodu i gradu, który tam zadaje jakieś tam obrażenia. Coś takiego.
A. Już ci się odnowiło?
On mi się... To mogę to robić, dopóki mi się mana nie skończy.
A, to fajna ulta.
Całkiem.
Ty, ciśniemy dobrze, ja mam 2-0. Niepotrzebnie, Patryk, niepotrzebnie.
Niepotrzebnie co?
To zrobiłeś.
Nawet się nie za bardzo rzuciłem. Ale wiesz, jak to jest mój drugi mecz tym <laughs> czymś. Nie wiem, nie mówiłem ci o tym wcześniej, <laughs> nie chciałem cię niepokoić.
No dzięki, no.
<laughs>
W porę.
Ale builda wiem, jakiego zrobić, nie bój się.
Fajnego mamy junglera, ani razu nam jeszcze nie zgankował. Ale chyba widzisz, że dajemy radę.
O, klamka. Nie tędy droga, my lady.
Ałaj.
Dostanie klockiem, nie dostał. O. Nie, nie przepraszam.
Smacznego.
Dziękuję.
Let's pool our efforts.
Aj, nie udało mi się wyrwać.
Jakbyś mógł kogoś zestunować, to było fajnie.
Tak.
Co?
Jeszcze średni.
Muszę gadać. Lepiej gram. A kończymy tego mecza za niedługo. No i...
Tak jest. Ciekawe, jak będziemy, sami nie wiemy, jak powiedzieć naszym widzom, których nie ma, co ile będziemy nagrywać, bo nie wiemy.
A, padłem. Szkoda.
No SS-a nam zrobiła.
No, chyba ganka.
Nie sam. Hamona jest junglerem, no.
Patryk, Patryk, Patryk. A tam...
Znaczy nie wiem, bo nawet nie zauważyłem, kto mnie za... A, F, B...
Nie, no tam trzeba dać tego. Jak to się nazywa, to temat, trzeba pamiętać. Zdefuję to. Znaczy, no.
Slow down, do you wanna slow down? Czy ona mogłaby przestać tak machać tymi skrzydłami?
<laughs> A przeszkadza ci to?
<laughs> Strasznie.
An ally has been slain.
Lissandra, tak, to tak mi się ten mecz taki wydaje nierozstrzygnięty. Na dalszą coś.
Na razie jest spoko.
No, znaczy, ale ja jakoś tak nie czuję tego meczu.
Nie przegrywamy.
No nie, to jest fakt akurat. Wara. Aj, nie zdążyłem uciec. Też dużo mi to nie zrobiła. O, ładnie ktoś wierzy tutaj nam idzie.
Ładnie.
Przyzwoicie bardzo. Nie wolno. Do Patrysia się bazuką nie strzela. Mnie się kocha. Albo ze mną. Tak.
Jest dobrze, Patryku, jest dobrze. Byle tak dalej.
Tak, byle tak dalej.
Widać, że Kapka nas dobrze <laughs> nauczył.
<laughs> Tak. Tak bardzo. O, ktoś przyszedł nam. <laughs> Nasz jungler. <laughs> O, uciekaj.
O matko, co tu się dzieje?
Chrońcie moje jajko.
Przeżyłeś?
Tak, jajkiem.
Ładnie. Chodź, tu jest jeszcze ten, możesz mi pomóc, jak chcesz.
Nie mam ani many, ani żyjątka, więc będzie trochę ciężko, ale okej. W sumie
Dobra, jednak nie, ja uciekam. Okej.
Oj. Szkoda, wkurza mnie, że ten z gruncie rzeczy...
Jak to?
Nie zdążyłem tego, to nie blokuje pocisków, cholerka jasna.
A, ale mnie chycił końcówką.
Głupia to tak. Właśnie widziałem jak na ciebie to już ten. Tylko że nie mogłem tego zablokować już.
Spoczko.
Ta gra. Właśnie mam na asystę, no jak to support. <laughs>
O, spoko jest spoko ci powiem. Ja mam ile? 3, 2, 2. Powiem ci, że nas master dobrze ogarnia.
Tak, zdecydowanie. List Pantheon też nie i Lissandra niczego sobie.
Uuu, ale go wciekł. Idę im tam pomóc.
W porządku.
Idziesz ze mną?
Moment.
Postaw sobie tam totem, postaw sobie tam totem.
Tutaj w krzaczku z boku, nie? O cholera.
Idę. A, chyba inni dogonię.
Jak się ledwo wyratowałem. A?
Chodź, niszczymy wieżę.
Popatrz.
Twister!
Chyba nie tylko.
Dobra, jemu ucieknę.
Kurczę, szkoda, że Panteon poszedł, tak nas wzięli. A postawiłem totem przecież, nie zauważyłem. Musieli wykryć nasz totem, bo stał w krzaczku i ja go ten.
Dobrze mi się gra tą postacią, nie spodziewałem się, że będzie aż tak dobrze. Choć możliwe, że po prostu mam słabych przeciwników.
<clears throat> No ja tak samo się przekonałem do Liany, także.
Okej, mam wieżę.
Świetnie. Wieża za wieżę widzę. Niby mamy tą przewagę prawie, że dwukrotnie więcej zabić, ale jakoś tego nie widzę. Tak na polu. Chociaż...
Nie no, trzymają się nieźle, szczerze mówiąc.
No, tak, to na pewno.
Ja się cofnę, zaraz wracam. Mogłem chwilę poczekać, źle policzyłem. Dobra, idę.
Nie za tego. Znaczy Twisted... Nigdy nie grałem, żeby Twisted był jakimś realnym zagrożeniem. Też tak masz?
Chyba raz grałem, że był taki naprawdę wykokszony. Ale to temu, że go... Ładnie.
No, przyzwoicie, przyzwoicie.
Nieźle, nieźle. Ty! Puszujemy, dobra. Zaczyna widać tą przewagę, o której mówiłeś.
Tak, jest coraz fajniej. <laughs> Mam fraga. O, ładnie.
Ałaj.
Byczuka.
O matko.
G.
Ha!
A, to było ładne teraz.
Dobra, bo już nie spuszujemy.
Nie, nie, ja też nie mam many, cofamy się, cofamy. Nie ma potrzeby tutaj siedzieć. Cofnij się.
Uważaj. Liona, Liona, Liona.
Dobra.
Zdążysz? O.
Tak, tak. Do kogo on pisze? My chyba nie jesteśmy ten... Czyżby ten voice chat drugi u nas też w drużynie, dlatego taki ogar? <clears throat> Możliwe.
Możliwe.
Trochę bym tu A, oni zrobili Almida. Także nic nie zaskoczyli mnie. <laughs> Za chwilę już tam lecę wam pomóc. Ale tak zaczęli do mnie uciekać, to by było... Ej, nic dla mnie nie zostanie?
<laughs> Ładnie.
A.
Wszyscy poszli. To puszujmy, dopóki ich nie ma. Czekaj na ten, na miniony.
Czekam, czekam, spoko. Tylko przed tym.
Okej, dobra. Nie no, walka wygrana. Ładny meczek.
Tak, tak, to jest niemalże pewne. Poddali się?
Good game.
Nie lubię, jak się poddaje przeciwnik, szczerze powiedziawszy.
No ja też, ja lubię grać do końca. Dobra, no to tak. Dziękujemy za oglądanie.
Tak bardzo.
Tak bardzo, mam nadzieję, że się spodobało. Będzie więcej prawdopodobnie.
Tak. Prawdopodobnie. Żegnajcie, moi poddani.
Jeszcze jednego widza nie masz, a ty już tak się zachowujesz. No.
Cicho.
Zastanów się nad sobą. To siemanko.
Czemu? Cześć. <laughs>